Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i witam Was dzisiaj znowu z mojej kuchni, bo będziemy znowu gotować na antenie. <laughs> No, jesteśmy cały czas uziemieni w domu, no to co tu innego robić? Człowiek tylko chodzi po domu i szuka, co by tu zjeść, prawda? I dzisiaj jeszcze mamy taką brzydką pogodę za oknem, cały czas pada, czasami nawet śnieg. Cały czas jest pochmurno. No ja w taką pogodę zawsze lubię sobie zjeść dobrą, gorącą, sycącą zupę. Więc dzisiaj będziemy gotować zupę. Zupę turecką. Po turecku nazywa się ona ezogelin. Przepis jest znowu bardzo prosty, a zupa zdrowa i sycąca, więc jeżeli macie ochotę ją ze mną przygotować, no to zapraszam na dzisiejszy przepis. Już za chwilę Wam pokazuję, jak tą zupę przygotować, jakie składniki są potrzebne. Chciałam jeszcze tylko zaznaczyć, że my poza tą zupą będziemy jeść jeszcze coś innego, ale to pokażę Wam później. Teraz zabierajmy się już za gotowanie zupy. To są wszystkie składniki, jakich będziemy dzisiaj potrzebować. Podstawowym składnikiem jest czerwona soczewica i potrzebujemy szklankę tej soczewicy. Tutaj, jak widzicie, mam do odmierzania takie filiżanki jak do tureckiej kawy i potrzebujemy połowę takiej filiżanki ryżu i całą filiżankę kaszy bulgur. Tutaj mamy pokrojoną w kostkę jedną cebulę i pokrojony drobno czosnek. Tutaj mamy dwa ząbki. Dalej jedna łyżka mąki, dwie łyżki przecieru pomidorowego i przyprawy. Przyprawy używajcie takie, jakie lubicie, albo takie, do jakich macie dostęp oczywiście, ale ja tutaj mam sól, czarny pieprz, słodką paprykę i nanę, czyli suszoną miętę. Potrzebny jest też oczywiście tłuszcz. Ja akurat mam oliwę z oliwek, ale możecie używać taki tłuszcz, jakiego używacie zawsze. No dobrze, to zabieramy się za gotowanie. Przygotowałam sobie do gotowania zupy taki garnek i potrzebna będzie nam też patelnia, to sobie przygotujcie. A tutaj w tym różowym naczyniu mam litr wody. Może być to zimna woda, po prostu żebyście tylko mieli pod ręką, to o tym mówię. No i zaczynamy. Najpierw rozgrzewamy w garnku trochę tłuszczu. Tyle wystarczy. Jeżeli będziecie słyszeć dzisiaj jakieś dziwne krzyki, to dlatego, że dzieci się bawią akurat pod moim balkonem. I na tym rozgrzanym tłuszczu podsmażamy sobie cebulkę i czosnek, tak żeby cebulka nam się zeszkliła.
I do tej podsmażonej cebulki wsypujemy teraz soczewicę, bulgur, hop, i ryż. Wszystko mieszamy razem i zalewamy litrem wody. I teraz przykrywamy to wszystko pokrywką, zostawiamy na małym ogniu tak długo, aż ta soczewica, ryż i kasza nam zmiękną. Ja sobie ten garnek przestawię tam, a patelnię dam tutaj bliżej, żebyście lepiej widzieli teraz, co na patelni będziemy robić. Teraz na patelni będziemy robić coś w rodzaju takiej zasmażki, sosu, coś takiego, więc widzicie, że pozostałe składniki sobie już tu przygotowałam. I tym razem będziemy potrzebować szklankę wody. Znowu może być zimna. I znowu najpierw rozgrzewamy trochę tłuszczu na patelni. I na tym tłuszczu przesmażamy sobie łyżkę mąki. I dodajemy nasz przecier pomidorowy, 2 łyżki. I razem to wszystko trochę smażymy. Na patelni powinna nam się zrobić taka pomidorowa papka. Starajcie się jedno z drugim wymieszać po prostu. I teraz zalewamy naszą papkę szklanką wody. I mieszamy. Zmniejszyłam sobie ogień. Mieszamy, aż powstanie taki w miarę gładki sos, powiedzmy.
No, mniej więcej coś takiego właśnie. I teraz możemy już całkiem wyłączyć ogień. I do tego sosu dodajemy nasze przyprawy. I teraz będziemy czekać, aż składniki w zupie nam zmiękną i wtedy będziemy przelewać sos do zupy. Także teraz czekamy. Ok, moi drodzy, zobaczcie, zupa nam się ładnie ugotowała. Wszystko napęczniało. O, jest bardzo gęsta. No i teraz będziemy przekładać sos z patelni właśnie do tej zupy. I wszystko mieszamy. Wszystko jeszcze trzeba chwilkę zagotować. Jeżeli chcecie jeszcze dodać trochę soli, to to jest dobry moment. A jeżeli nie chcecie, żeby zupa była tak gęsta, to też możecie dodać trochę wody i wszystko razem zagotować. Ja właśnie trochę wody dodam. No i zupa gotowa. Zaraz będziemy degustować. Tak właśnie prezentuje się nasza zupa. Smaczna, sycąca. No ale mówiłam Wam, że mamy jeszcze coś do tej zupy. Mamy byrek z białym serem i pietruszką. Bardzo dobra. Naprawdę polecam. Dajcie znać w komentarzach, czy podobał Wam się ten przepis. Jeżeli go wypróbujecie, to napiszcie, czy taka zupa Wam również smakowała, a może kiedyś ją jedliście w Turcji, to też dajcie znać. A teraz chciałabym parę słów powiedzieć o tym drugim daniu. Byrek z białym serem i pietruszką. Zrobiliśmy wczoraj to. No i dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć też film, jak to się robi. Z tym, że tutaj moja uwaga, do zrobienia tego potrzebne jest ciasto jówka. I nie wszyscy mają do tego ciasta dostęp. Dlatego o to Was pytam, czy na pewno chcielibyście taki przepis, żeby nie było później, że nie przyda Wam się on w ogóle, bo nie macie tego ciasta. To dajcie znać.
A teraz będę już kończyć. Zabieramy się za jedzenie, zgłodniałam. No, czyli jak Wam się ten przepis podobał, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, komentujcie. Jeżeli uważacie, że ten przepis mógłby się komuś przydać, to go udostępniajcie. A my widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Görüşürüz.